Państwo, chciałem Państwa przywitać na krótkim spotkaniu z radnymi klubu Koalicji Obywatelskiej oraz osobami, które społecznie działają w naszym mieście i mają pewne wnioski i projekty. Chcieliśmy powiedzieć o dwóch pomysłach społeczników w naszym mieście, które chcielibyśmy dzisiaj poprzeć i w które się włączyć. Zacznę może od najważniejszego pomysłu, czyli pomysłu budowy kompleksu pełnowymiarowego lekkoatletycznego przy szkole, przy której się znajdujemy. W której pomysłodawcą tego projektu jest pan Michał Misztalski, który to opracował, wymyślił, a my chcielibyśmy się w to włączyć i dzisiaj jeszcze złożyć wniosek o przekazanie środków na projekt oraz potem realizację tych projektów. Oddam głos panu Michałowi.
Tak, tak jak powiedział Łukasz, staraliśmy się od dłuższego czasu już tutaj opracować projekt tego, co możemy zrobić tutaj na Szóstce, jak możemy rozwijać nasze miasto sportowo. Powstał bardzo, bardzo duży, szeroki projekt, na który potrzeba dość dużo pieniędzy. Ten projekt ma być profesjonalnym, dużym, pełnowymiarowym kompleksem lekkoatletycznym z pełnowymiarową 400-metrową bieżnią, z infrastrukturą do lekkiej atletyki, z pełnowymiarowym boiskiem sportowym, z oświetleniem, z trybuną. Chcielibyśmy też dobudować do hali sportowej, przy której właśnie stoimy, dodatkowe pomieszczenia dla innych sportów, których pomieszczeń w Radomsku brakuje. Chcielibyśmy zbudować tutaj obiekt naprawdę na skalę europejską. Wspaniały, nowoczesny obiekt, chociażby taki, który posiada Solpark Kleszczów, czy obiekt, który posiada również na przykład teraz Warta Sieradz w niedługim okresie czasu temu zbudowany. Chcielibyśmy zapewnić tym nowym obiektem naszym sportowcom radomszczańskim i nie tylko warunki godne XXI wieku.
Dziękuję bardzo. Tylko dodam, że jest to oczywiście projekt na wiele lat. To nie jest rzecz, którą zrobimy w ciągu roku, dwóch, natomiast ważne jest to, żeby już teraz powstał projekt tego obiektu, żeby kolejne inwestycje, które będą realizowane, chociażby przy okazji, jeżeli się uda, przy okazji budżetu obywatelskiego, czy działań szkoły, czy MOSiR-u, żeby one się wpisywały się właśnie w tworzenie tego kompletnego projektu, żeby to nie powstało coś, co jest niepełnowymiarowe, żeby nie działo się tak, że jakimś działaniem utrudnimy sobie w przyszłości rozwój tego miejsca. Szkoła jest bardzo ważna w naszym mieście, jest w miejscu, gdzie jest dużo terenu. Jest to jedyna chyba ze szkół, która posiada tak duży teren w okolicy, który pozwoliłby na tego typu inwestycje. A jest ona potrzebna, o czym wiemy.
W naszym klubie poszczególni radni mają zadania, którymi się opiekują, za które czują się odpowiedzialni. Jeśli chodzi o właśnie ten projekt, czyli projekt sportowy, jest tym radnym pan Piotr Lisowski, który był sportowcem, który ze sportem ma dużo wspólnego i to on stara się w szczególny sposób przyłożyć uwagę do tego, żeby ten projekt był realizowany. Piotrku, może kilka zdań?
Tak. Tak jak tutaj Łukasz wspomniał, jako były sportowiec, zostając radnym, zakładałem sobie właśnie wsparcie tych projektów właśnie sportowych i gdy dowiedziałem się, że pojawił się taki projekt w budżecie obywatelskim jak budowa tego boiska, postanowiłem wspomóc jak tylko się da, tutaj też z kolegami z klubu. I chcemy dążyć do tego, by, tak jak tutaj też Michał wspomniał, rozbudować ten kompleks na miarę dzisiejszych czasów, żeby sport w naszym mieście rozwijał się jak najlepiej. Także dziękuję.
To jeszcze powiedzmy tylko, jakie to pieniądze, tak? Jakiego rzędu? Możemy powiedzieć? Było to szacowane?
To tutaj o szczegółach, to zależy jaki zakres, tak?
O szczegółach.
Bo tutaj na razie musimy stworzyć projekt, który pozwoli nam mówić o konkretnych kwotach.
Tak, dokładnie.
Okej.
Ważne jest to, że powstał projekt nie tylko ewentualnego boiska, ale też całego kompleksu, który dopiero odpowie na te pytania, o których Pan mówi i odpowie też na pytania, gdzie można szukać środków, bo też przypominam, że sport i obiekty sportowe są to obiekty, na które można pozyskiwać środki. Jest też z nami pan dyrektor Grajkowski, dyrektor szkoły. Nie gniewa się pan o to, że próbujemy tak, tego typu, nie będzie przeszkadzał, mam nadzieję, jeśli chodzi o szkołę.
Myślę, że jakoś uda się zorganizować wspólnie te <laughs> nasze działania, a mówiąc poważnie, oczywiście jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani, że słyszymy o możliwości realizacji tak wspaniałych pomysłów, które będą służyć nie tylko naszej szkole, ale także wszystkim mieszkańcom. Serce rośnie, że o naszą szkołę dbają m.in. absolwenci, za co bardzo gorąco panom dziękuję. No cóż, słysząc to, o czym Państwo tutaj wspominacie, bardzo się cieszę, że ta baza naszej szkoły będzie się rozwijać. Zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli chodzi o tereny naszych boisk sportowych w kontekście tego, jak między innymi wyglądają boiska przy innych szkołach w mieście, one wymagają dużo pracy i inwestycji. Bardzo się cieszymy, że taka inicjatywa powstała. Jesteśmy bardzo wdzięczni, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. I jeszcze drugi temat, jeżeli mogę, tak. Oddam może głos teraz komendantowi Hufca, staremu i nowemu, bo skończyła się kadencja, został znowu wybrany. 100% głosów. Natomiast mamy sprawę zupełnie inną. Proszę bardzo, panie druhu Piotrze.
Złożyliśmy na ręce radnych wniosek o nazwanie nowego ronda, które buduje się nieopodal, na zbiegu ulic Jagiellońskiej i Starowiejskiej, aby rondo nazywało się imienia Związku Harcerstwa Polskiego. W tamtym roku obchodziliśmy bardzo duży jubileusz. Mamy Rok Harcerstwa w Radomsku. Mamy nadzieję, że te dwa czynniki wpłyną na pozytywną opinię i pozytywną zgodę całej Rady Miasta.
Ja tylko dodam, że jako klub przyłączamy się do inicjatywy i przygotowujemy tak, żeby mamy jako klub inicjatywę uchwałodawczą, więc taką uchwałę wkrótce przygotujemy. Rondo już niedługo będzie skończone i mam nadzieję, że większość rady nas w tym temacie poprze, chociażby ze względu na właśnie rok harcerski, który się odbywa. Taka pamiątka i taki ukłon w stosunku do pokolenia harcerzy, którzy działali w tej organizacji, działali, działają. Myślę, że powinniśmy jako rada zrobić.